Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj tylko trzy zdrapeczki, ale koszt pięćdziesiąt złotych i mamy znowu podejście do wielkiej krzyżówki kopalni rubinów i dodatkowo bajeczna kasa. Bajeczna kasa numerek dwa, kopalnia siedemnastka i krzyżóweczka numer dziesięć. Zobaczymy, czy dzisiaj coś nam tu się urodzi. Może od tej kopalni zaczniemy, która mnie nie lubi. Zresztą z tego, co tam widzę, to bardzo dużo osób nie lubi. Są osoby, które mają szczęście i są osoby takie jak ja, które mają nieszczęście, jeżeli chodzi oczywiście tutaj o tą zdrapkę. Także trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje, a ja drapię, szukamy rubina bądź skrzyni. A mamy koniczynę, plik, gwiazdę, garniec, gwiazdę, koniczyna, wkurzają mnie te y, powtarzane symbole, klucz, klucz, zegarek, księżyc, pierścionek, monety, bank. Jest skrzynia, patrzcie, wygrana będzie razy dwa, no wspaniale. Zdrapka chyba chce mnie przeprosić. Safe, księżyc, plik, korale, safe i pierścionek. Ile mamy pod skrzynią? dziesięć złotych razy dwa, czyli dwie dyszki. Nie wiem, powiem Wam, jakie to kontrolne. Szczerze mówiąc, bo jak się nie wygrywa, to się nie wie. Dobra, nie będę Wam dupy zawracać, poszukam sobie później, fajnie. Taka całkiem przyzwoita ta skrzynka. No mogli dać coś pod nią więcej, ale nie narzekajmy, bo mogło być też nic. Bajeczna kasa, szukamy wygrywających liczb wora skrzyni. No to może i tu skrzynia się trafi, skrzynia mnoży. Szukamy trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i dwanaście. A mamy osiemnaście, bokiem zaczynamy. siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć. Jest worek, patrzcie, wykrakałam sobie go. A nie, co ja pierdzielę, mówiłam o skrzyni, mam wo-, nie, to już y, drapanie rano jest szkodliwe, łyczek kawy. Mówię o skrzyni, pierdzielę o coś o worku, nie. trzydzieści sześć, no ale jest wygrana, to jest najważniejsze. trzydzieści siedem, dwa, jeden, siedemnaście, jak jeszcze krzyżówka coś da, będzie super. osiem, dziewiętnaście jest druga wygrana, to już dwie dychy są na pewno. czterdzieści, piętnaście, dziewięć, ostatni rząd, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa i trzynaście, U, dwadzieścia złotych i dziesięć, trzy dyszki, no pięknie. Kontrolnych nie znam, od razu mówię D, no to chyba tak musi być. No to już mamy odcinek na zero, tak, mogą być trzy dyszki, bo pięćdziesiąt złotych wydałam, a ja już mam pięćdziesiąt złotych, to mi się podoba. Jak krzyżówka da przynajmniej zwrot, to już będziemy na plusie. A jeżeli nic nie da, no to nie będziemy na minusie. Ale trzymam za nią kciuki. No i lecimy. Mam nadzieję, że nie zejdzie mi sto lat. I tam szybko idzie te krzyżówki. Szybko idą. Polski język, trudny język. Mam nadzieję, że wszystko widać. Mogę pomijać, to wiecie, rano. Nawet kawa mi nie pomaga. Jak człowiek ślepy, to kawa, okulary nic nie pomoże. Wiecie, jak człowiek ogląda kogoś filmik i jak ktoś drapie tam krzyżówkę, linię, to wszystko widzi. Ale jak sam drapie, tu jeszcze patrząc przez, wiecie, aparat, to już jest problem. W, W, chyba tyle. B, mamy w Bóg, B, B, B. O, już tu B nie widzę albo nie ma. Makabra. B. Jedno B, nie, no bez jaj, dobra, może się znajdzie. Mamy E, w bonusach nie ma. Mówię, przynajmniej niech zwrocik dadzą, byłoby fajnie. Zdrapeczki w ogóle podawane przez panią, także to pani miała szczęśliwą rękę, jeżeli chodzi o tam o kopalnię i bajeczną kasę, bo krzyżówka jeszcze stoi pod znakiem zapytania. Pani młoda, całkiem taka przyzwoita, w sensie przyzwoita, w sensie no uprzejma, bo to różnie bywa z tymi ludźmi pracującymi w lotto. I, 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 i. I nieraz człowiek wchodzi do lotto i już od wejścia widzi za kasą pana czy panią z miną jak srający pies. To się od razu odechciewa. Tak mam wybór, to zawijam kitę, odwracam się i nara. Y, bo nie lubię z takimi ludźmi w ogóle wdawać się w dyskusję. Y. Każdy ma, wiecie, gorszy, lepszy dzień, ale no niestety trzeba życie oddzielać prywatne od zawodowego. X. No tu X-a nie widzę, więc albo nie ma, albo ślepa. Tu też nie widzę, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mamy R w Piotrze.
Gdzie te wyrazy? Posłuchacie chociaż mojego pierdzielenia, nie? R, R, R. Trzymajcie kciuki. No wynik już jest naprawdę dobry, ale dlaczego nie chcieć więcej, tak? Jeżeli chodzi o lotto, no to można, nawet trzeba być zachłannym. Mamy F. No uwielbiam tą literkę F. Tu nie widzę. F. Chyba tyle, ale nie obiecuję. P. Mamy w Piotrze i w Opadzie. P. No słabo, słabo powiem wam z tymi literkami. P. P, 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 o tu R widzicie pominięte. P, P, P. Kolejna literka jest to O. No to mogliby dać T. Byłby bonus, prawda? O. Marzenia ściętej głowy. <laughs> Ale co, dobrze, że za marzenia nie karają. Nie? O. O, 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 O. Kolejna jest to Z w azylu. Nic się nie układa, wy literek coraz mniej. Nie podoba mnie się to. Z. No ale tu nikt nie pyta, czy mi się podoba, czy nie. Także mogę sobie chociaż pogadać. H. No to L może też być. Naprawdę słabo, słabo z tymi literkami. K. Nic się tu nie układa, ludzie. Ani jeden wyraz. K. Jakieś przegięcie pałki. K. J, no i J. Najlepsza literka. M. M, M, M. Emocje. No, emocje jak na grzybach, naprawdę. Jesteśmy praktycznie na końcówce, przedostatnia litera, nie ma nic. A, tak myślałam, że dadzą A, to już L na przykład nie będzie. Układa nam się Jawor. No za jedno nie płacą, a szkoda. No słabo, słabo, ludzie, co tu się odpierdziela. A.
Tylko się nadrapie chyba na marne. Oprawa. Epoka, no to są dwa wyrazy. I N. I co dupa, tak? Tu mamy uran. Drugie. Nie, no załamują mnie normalnie. Wychodzi na to, że mamy pustaka. Tu mamy trzeci wyraz. Świnie przebrzydłe. N, N, N. Tu mamy czwarty. I co? Jednego nam zabrakło. Chamy pasiaste. Sprawdźmy sobie kontrolne. Dokładnie gab. No niestety, ale płakać nie będę, bo na wydane pięćdziesiąt złotych, poczekajcie sobie, ten syf tutaj sprzątnę. Syfilis drapkowy. Na pięć dyszek wkładu, pięć dyszek wykładu, trzy dychy w bajecznej kasie, dwie dychy w kopalni rubinów. O, ekspres pracuje. Także super, żadnych strat, drapać na zero można, można, można. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki, subskrypcje, a ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcineczkach. Pa, pa, pa.